Witam Państwa serdecznie. W tym filmie chciałbym pokazać Państwu, jak przy pomocy automatyki Nexo możemy sterować rekuperacją budynku. Zanim przejdziemy do pełnej konfiguracji naszego systemu, omówmy pokrótce sposoby i sytuacje, w których możemy sterować naszym rekuperatorem. Przykładowo, jeżeli uzbrajaliśmy system alarmowy, automatycznie opuszczaliśmy rolety, wygaszaliśmy światło oraz zmniejszaliśmy nastawy termostatów, które były powiązane z naszym ogrzewaniem. W tej sytuacji również możemy zmniejszyć bieg rekuperatora bądź całkowicie go wyłączyć. Podczas naszej nieobecności system może automatycznie uruchamiać rekuperator na krótki odstęp czasu w celu przewietrzenia naszego budynku. Po powrocie, w momencie rozbrajania systemu alarmowego, automatycznie rekuperator zostanie włączony na wcześniej zdefiniowany przez nas program. W przypadku, kiedy mamy zamontowane czujniki, które mierzą stężenie dwutlenku węgla, możemy zbudować programy, które po przekroczeniu naszych wartości, które traktujemy jako optymalne, będą powodowały, że rekuperator będzie zwiększał tryb swojej pracy. W momencie, kiedy z powrotem czujniki uzyskają odpowiednie parametry, rekuperator będzie zmniejszał swój bieg.